Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim kanale. dwudziestego sierpnia obchodzimy Dzień Komara. Święto to nie powstało po to, aby składać jakiś hołd tym owadom. Bardziej polega ono na tym, żeby czegoś się dowiedzieć na temat tych zwierząt. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku doktor Ronald Ross odkrył fakt, że samice komarów przenoszą malarię, za co został uhonorowany Nagrodą Nobla w tysiąc dziewięćset drugim roku. Tak więc na pamiątkę tego istotnego odkrycia ustanowiono Dzień Komara. Czym odżywiają się samce komarów? Głównie nektarem. A czym odżywiają się samice komarów? Głównie nektarem. A co z krwią? Samice potrzebują krwi do tego, aby po prostu złożyć jaja. Krew posiada wszelkie wartości odżywcze, aby ten proces mógł się odbyć. Jak wygląda samica komara? Jest taka mała i kłuje ludzkie ciało. A jak wygląda samiec komara? Jest taki mały i nie kłuje ludzkiego ciała. Przecież samiec jest duży i wypadają mu nogi. Taki rodzaj obrony przed drapieżnikiem stosuje komarnica, która nie jest komarem. Samica komara po prostu nie ma pierzastych czułków, samiec ma takie czułki. Gatunków komara jest od groma, a wiele z nich przenosi śmiertelne choroby. Malarię, gorączkę zachodniego Nilu, żółtą febrę. Nosicielami są tylko samice, które poprzez krew transportują groźny patogen. Samica komara zostaje zarażona do końca życia. Dlatego warto chronić się przed komarami. Najprościej kupić jakiś spray na owady. Ale można także zadziałać zgodnie z naturą. Komary nie lubią zapachu pewnego rodzaju roślin.
Bazylia, mięta, rozmaryn, pomidory, koper włoski albo lawenda.
Najbardziej znanym gatunkiem komara w Polsce jest komar brzęczący. On co prawda nie przenosi chorób, ale również wkurwia. Najczęściej wieczorami. Czy to potrzebne? Czy to użyteczne? Komarami żywią się między innymi takie zwierzęta jak ważki, ryby, jaskółki, żaby, a nawet jeżyki.
Chodzi o takie małe ptaszki, nie o zwykłe jeże ani o ciastka. Jak wygląda typowy cykl rozwojowy komarów?
Na początku bierzemy samca komara i samicę komarową, prawda? Wypuszczamy ich na świeżym powietrzu i te dwa stworzonka łączą się w locie. Później samca komara wyrzucamy, ponieważ nie będzie on już nam więcej potrzebny. Samicę komara umieszczamy na powierzchni jakiegoś stałocieplnego zwierzęcia. Może być to na przykład koń, krowa albo człowiek, prawda, do wyboru. Samica zasysa krew potrzebną do złożenia jaj, prawda. Następnie warto znaleźć jakiś, prawda, zbiornik wodny. Najlepiej sprawdza się staw albo jezioro. Mogą też być bagna. Samicę umieszczamy na powierzchni i ona właśnie składa jaja na tafli, prawda. Zazwyczaj po wszystkim samica umiera, dlatego też nie będzie ona nam już więcej potrzebna. Takie oto złożone jaja odstawiamy najlepiej w temperaturze dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni na około dziesięć do czternastu dni. W tym czasie larwy wykluwają się z jaj, później przeobrażają się one w poczwarki, a poczwarki przeobrażają się już w dorosłe komary. I tak oto nowe pokolenie komarów mamy gotowe.
No i ode mnie na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną. Za tydzień yy, porozmawiamy sobie o grach. Dajcie znać, jakie lubicie gry. Mogą być gry planszowe, terenowe, karciane albo komputerowe. Po prostu napiszcie na dole w komentarzach, jakie lubicie gry. A ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. No i widzimy się w kolejny piątek. Trzymajcie się. Cześć!